Cześć moi drodzy, mam dla was tutorial, jak Vertex Paint użyć, bo mam parasolkę, którą mogę pomalować. Ja sobie ten obiekt wygładzę szybko. Już wam pokażę, bo mamy też Shading Editor. Tutaj jest kolumna, że już zacząłem malować. Powiem wam, co do czego podłączę, aby to działało. Tak, aby wam wytłumaczyć po kolei, krok po kroku, co trzeba dać na scenę. To muszę zostawić, bo to jest zacząłem przedtem malować. To jest tekstura. Ok, idziemy do opcji Add. Dodajmy kolor Mix RGB. To łączymy z tym. To łączymy również z tym. Mamy factor. To jest ważna opcja. To łączymy z tym. Ale aby factor miał sens i aby tekstura i to było widoczne, musimy przejść do opcji Multiply. Wtedy i tekstura, i Vertex Paint będzie widoczny. Dlatego ja wcześniej tego nie zauważyłem, ale teraz wiem, że pominąłem jedną ważną rzecz. I tutaj sobie jeszcze to włączę. W innych tutorialach omawiam mapy HDR, używam też najnowszej wersji Blendera 2.93 Alpha, kompilacja z 9 lutego tego roku 2021. Ale tu mi pokazuje datę, aha, bo to późna kompilacja. Właściwie to 8 luty, godzina 23:42. Dlaczego wam o tym mówię? Bo ja nie zwróciłem na ten szczegół uwagę. Nie wiem, o co chodzi z opcją Clamp. Ciekawe. To muszę przestudiować, ale opcja Multiply właśnie umożliwia mi połączenie Vertex Paint razem z tym. A, za mocną wartość dałem. Ja sobie zapiszę, bo muszę i tak dokończyć tu. Layout. Aha, tu musicie włączyć. A czemu w tym widoku 3D nie działa? Aha, bo muszę tu przejść, moi drodzy. Tylko tutaj widać. A czemu to tak ciemno? Aha, to zależy, jaką mapę HDR włączacie. To jest z kolei za mocne, to trzeba rozjaśnić, blur dać. Mamy też opcję World Opacity i to wam pokażę, jak maluję to. Najlepiej, moi drodzy, jakbyście weszli do Vertex Paint, ale ja bym chciał tutaj również opcję użyć do zaznaczania tylko vertexów. Klawisz Q przycisnąłem. Bo mi chodzi o to, moi drodzy, żebym ja tylko poligony kolorował. Radius, nie wiem jaki przycisk. O, niby jest tu radius. Wielkość radius. Aha, to mi pokazuje.
No i dobra, i teraz, moi drodzy, możemy... Ach, za szybko to robię. Widzicie? Wtedy nie przekroczycie granicy parasola, bo face'y lepiej malować niż vertexy, czego ja o tym wcześniej nie wiedziałem i tu musiałbym poprawić. Na szczęście ten program ma coś takiego jak average. To nawet jeśli bym zaznaczył ponownie poligon... Ach, czekajcie, bo mi coś Blender tutaj szwankuje. Dlaczego on się zwiesił? Nie, nie zwiesił się, tylko myślałem, że się zwiesił. Ach, już mi przestraszył ten program. Dobra, ale dlaczego mi klawisz nie działa? Aha, mamy tu select circle, prawym przyciskiem myszki daję assign shortcut, skrót, damy Q. Wtedy mogę ten przycisk użyć. Co mi robi? To nie tak miał być. To ja usuwam ten skrót, bo ja mam ten do malowania poligonu. Kurde, jak teraz jest niewygodnie. Na szczęście lewym przyciskiem myszki, jak klikniecie, to możecie dzięki temu odznaczyć poligony. Kurde. Teraz wam maluję. Po czym to poznacie? Po tym, że to jest ciemniejszy kolor. Teraz właściwie odznaczyłem. Bo ja muszę tutaj użyć, moi drodzy, opcji average. Zaraz wam powiem dlaczego. Tylko musicie chwilę poczekać. To jest takie jakby dokładniejsze rozmazywanie. Nie, coś ta opcja mi tu nie działa. A gdzie jest tutaj? Jeszcze mamy blur. Blur zda egzamin. Tylko ja się zastanawiam, gdzie jest do choroby jasnej gumka. Dlaczego ja nie mam żadnej gumki tu? Ach. Na pewno nie użyję narzędzia Annotate wykluczone. Na szczęście mamy tutaj... Blur w sumie, powiem wam, dobrze działa. Nie mogę jeszcze raz tego malować. Nie jestem pewien, moi drodzy, czy Vertex Paint w ogóle coś takiego ma. Dobra. Ach kurde.
Moment. Jak ja to robiłem? Dlaczego? Dajcie mi chwilę, bo coś mi... Aha, nie nacisnąłem tego klawisza. Kurde, czemu nie mogę odznaczyć tego durnego poligonu? O nie. A mamy tutaj opcję, możecie odznaczyć w interfejsie, bo to nie było widoczne, sorry moi drodzy. Ja panikowałem trochę. Kurde, muszę zaraz, moi drodzy, iść do spania. Tak bym chciał jeszcze trochę tu pogrzebać przy tym. Pomalujmy sobie teraz tą parasolkę. Czy mi się wydaje, czy pada? Nie, myślałem, że deszcz pada. Nie pójdę chyba sami na spacer. Kurde, nie tą część. Na szczęście jak przytrzymujecie środkowy przycisk mysz, to jednocześnie możecie użyć jako gumki tego. To znaczy, to jest do zaznaczania poligonu, nie do malowania. Okej, dobra. Prawym przyciskiem myszki idę do opcji malowania. O, jak ładnie to mi maluje. Proszę bardzo. O, teraz... Nie no, spoko to wygląda. Tylko tutaj to jest jakieś takie blade. Nie, teraz jest ładniejszy widok. W widoku renderującym to wyszłoby znacznie lepiej. Nie dokończyłem tego, ale fajnie, powiem wam, wygląda. Bardzo lubię Vertex Paint. Aha, nie włączyłem, moi drodzy, siatki. Słabo widać siatkę 3D. Na szczęście w nowej wersji Blendera można zmienić przeźroczystość. Bo ja muszę to za niedługo renderować. Wiecie, co mi działa? Przecież w tej wersji działa bez problemu Optics do renderowania. Już nawet nie pojawia się komunikat, że to jest w wersji testowej. Normalnie to działa już normalnie. Bo się renderuje za pomocą tego, jak wyjdziecie tutaj, to Optics od jak wam działa. On bardzo szybko renderuje i nie zużywa dużo zasobów ten silnik. Nawet jeśli mam tutaj, moi drodzy, tyle sam, ile widzicie, ale im więcej, tym lepiej, ale mi wystarczy, no może 16, 17 góra. Nie, 16 wystarczy i relatywnie czysty render wychodzi.
W poprzedniej wersji 2.90 ta opcja jeszcze była eksperymentalna, ale widać, wersja 2.93 już to wspiera w pełni. Szkoda, że ten dzień tak szybko mi leci. W przyszłym tygodniu będę miał więcej czasu na publikację, więcej materiałów. No i dobra, i maluję to. Odznaczyłem sobie prawym przyciskiem myszki, dlatego mogę, moi drodzy, ten poligon malować. Dobrze maluję też pod warunkiem... A, za głośno mówię, ludzie śpią. Oby mnie z tego powodu nie przeklinali. <laughs> Tutaj też. Rollerem od myszy zmieniacie radius, wielkość tego, a jak przyciskacie środkowy przycisk, to odznaczacie. To słabo widać, to powinno być tu bardziej widoczne. A prawym przyciskiem myszki idziecie do pędzla, co maluje. A czemu mi tak słabo maluje? Zwiększę radius, wielkość. Chociaż ja widzę, że on dobrze maluje, ale to jest wyższa rozdzielczość poligonu, moi drodzy, to to lepiej maluje. Kurde, jeszcze muszę tu pomalować. Okej, dobra, klawisz Q przyciskam i maluję teraz tu. Za chwilę kończę tutorial, moi drodzy, bo parę osób chce ze mną pogadać. I na Facebooku. No i teraz powinniście przystąpić do renderu. No i mamy naszą parasolkę. Tylko tutaj mam brzydki wygląd tego, już nie ma sensu. Bym to na nowo malował, zostawię jak jest. W sumie to powinienem poprawić, ale już dzisiaj nie zdążę, za chwilę idę spać. Życzę wam miłego dnia.